Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Luigi's Mansion trzy. Eee, a więc tak, ee, krótko zwięźle na temat. Nie mam pojęcia dalej, co tutaj zrobić z tą maszynką do kawy. Jakby ja wiem, że do tego można się jakoś dostać, ale jakby nie mam pojęcia jak. Nie wiem, tutaj próbuję coś powciągać, ale I guess nic z tego. No to jakoś by bardziej wystraszył. What the fuck is going on? Eee, więc nie wiem, po prostu powciągam cokolwiek tutaj jest, jak już nic nie znajdę, to jakby mam wywalone, chociaż... Wait, jak to tutaj działa? O mnie to interesuje, kurna, patrzę na to już od jakiegoś czasu i mnie to wnerwia. Ale dobra, wracając do innej ważnej rzeczy, ponieważ mam umiejętności planowania czasem porównywalne do zgniłej marchewki, ee, będzie się trzeba troszeczkę uwijać, bo nie potrafię nagrywać na zapas i mówiąc wprost, nagrywam to noc przed publikacją, więc e, first of all, spać mi się chce, second of all, e, nie mam czasu i third of all, będzie bardzo śmiesznie, jak się spóźnię z odcinkiem. Co ja robię? Próbuję sobie przypomnieć, co ja tutaj mam zrobić. Ja chyba po prostu mogę tutaj Luigi'ego właśnie zostawić, tak jak był plan na początku. I dostać się tutaj do tego miejsca. Co tu jest? Nie, jakby poddaję się i trzymam się opinii, że e, jakby to piętro nie ma żadnych kryształków. I to już jest fakt. Bo ja nie mogę się do żadnego dostać. Jak ja mam to zrobić? Nie mam pojęcia, ale... O, wait, przypomniało mi się coś z montażu. Dobrze, że mi się przypomniało. Okej, w taki sposób. Robi to sens. Czy teraz dostanę chociaż jeden kryształek, please? No weź gro, nie rób mi tego. Kurw. Zakręć mnie to. Wait, bo się kot do mnie dobija. Okej, dobra, powracam. Kot mi oczywiście żyć nie daje. Może mi się tego pozbyć z łaski swojej? Nie, dobra, that works. I teraz jak ty tutaj lecisz, to Luigi może mi przekręcić tu. I wezmę sobie pierwszy kurwa kryształek.
Możesz się... Tak, dziękuję. Jakby ja naprawdę nie wiem, o co chodzi z tym piętrem, ale przysięgam, nie mam pojęcia, jak się dostać do jakiegokolwiek innego kryształka, więc po prostu mam to wywalone. I idziemy zobaczyć, co tutaj można zrobić. Bo tutaj właśnie był ten duch, nie? Jakby tyle jeszcze pamiętam. I pamiętam też, że trzeba chyba to otworzyć. Oh yeah, that's... That's kinda creepy. Co tu może siedzieć? E, Okej, dobra, przejdę. Też tak nie otwieraj tak, żeby się nie dało przejść, Luigi. I oczywiście, że się za mną zamknął. I teraz wait, czy tutaj będzie bossik? It seems, że tutaj jest już bossik. Wydawało mi się, że to piętro będzie jeszcze większe. Serio na kaczuszkę. Luigi. O, wait, nie, to nie będzie bossik, to jest jeszcze daleko od bossa. Ziom znowu tutaj robi powódź. No właśnie na większą. <laughs> Jej, więcej kaczuszkowania, juhu! O, nieważne, to jednak jest boss. O, wait, to jest jeden... O! A, ja mam nadmuchać sobie kaczuszkę kolejną. To... Guys, nie chcę nic mówić, ale chyba mamy nowego, mojego nowego ulubionego bossa. O, jak ja się będę tutaj dobrze bawić. O kurne, jakie to będzie potężne. Okej, ale teraz pytanie, co ja mam... The fuck do I do? Wait. Moment, bo teraz tak do mnie dotarło, że... O, right, ja mam te miny użyć, tak? Nie mówcie, że ja tego nie mogę wciągnąć, bo to mi je odsysało, a ja przecież... Nie, ja ich nie mogę dosłownie wciągnąć. The fuck? Ej, wait, bo czegoś tu nie ogarniam, moment. Czy ja po prostu mam problem, żeby wciągnąć te miny? Wait. On mi tam usnął. A, dobra, obudził się. O, yeah, ma to sens. Ma to absolutnie kurna sens, dobra. Czy można po prostu takimi podmuchami?
To też działa? Czy ja tutaj jestem safe? No, fuck you. Daj, rzuć czymś we mnie. Cykasz się? Muszę się tej miny stąd pozbyć. Bo ona mi wybuchnie, jak tylko tutaj wejdę. Hmm. Próbuję to zagrać safe, bo ja w ogóle nie mam życia. Znaczy mam tą kostkę w sumie, więc... O, hold. Oj, to się nie skończy dobrze. O, o, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dobra, wait. Jakoś muszę tak wyjść, żeby... To było spierdolone, co ja robię. Okej, chwila, moment, bo mam znowu tak zwany problem umiejętności. Okej, nara. Kurw. Wait, come on! Teraz! A masz jakby moje życie od tego zależało. Kurwa, go! Zła strona. Fuja se lecisz. Zły przycisk znowu. Eee, ja umrę. Poddaję się. O co tu kurwa chodzi? Ja to mogę chwycić. Jestem pierdolonym idiotą. Jestem absolutnym kurwa debilem. Nie wpaść na coś tak kurwa prostego, to trzeba mieć talent. Teraz fajnie jakbyś się tyle pospieszył. Ty no, coś za szybki jest z tym. Kurwiu jebany. Niech mnie coś może najpierw podleczy. Może być. Jest już ciszej. Chuju. A, bo ja mam za główkę chwycić. Okej, ma to sens. Luigi zaraz umrze. Tylko dlatego, że jestem debilem i nie potrafię grać w grę. No w chuja se lecicie?
O, yeah, papa, G G. Kurwa! Ty, no ja nie potrafię tym sterować. No i dobra, no i to mnie podhealuje i... Tak, podhealujesz? To tyle? Czyli bez kosteczki mnie nie podhealuje, czaję. Nie mam czasu. Nie mam sił. Po prostu wkurwia mnie to już. Więc ja go po prostu zajdę tak od tyłu. Pies go jeba... I pierdoli mi się sterowanie, naprawdę. Czy to jest takie trudno ogarnąć sterowanie, for fuck's sake? Najwyraźniej jest. Nieważne, z której strony ja podejdę, on mnie zauważy. O, oh wait, ja teraz widzę mój błąd. Nie, kurwa, nie używaj tego. Ja to robię źle. I wyłaź. Go. Now. To był mój błąd, bo ja zapominam, że on się może zakręcić. I to mi tutaj nie pasowało. I też sterowanie sobie muszę przypomnieć. Za dużo nerwów tracę na czymś tak kurna prostym. Możecie mnie podhealować, please? Nie chcę tutaj game overa dostać. O, hold. Wait, wait. Dobra, fuck it. Dać mi serduszko. Ja stąd wychodzę, szybko. I dawać gościa. To jest konceptu taki super boss, tylko ja po prostu takie głupie problemy robię. Znaczy, problemy. Błędy popełniam. O, dziękuję za... Teraz mnie chcesz podhealować? Dzięki, gro. Jak kot miałknie, to go zabiję. Dajcie mi chwilę. Okej, mam chwilę spokoju. E, z tym to po pierwsze spierdzielaj. Co on cuduje?
Czy mnie falami próbuje zepchnąć? On dokładnie to robi. To jest bardzo głupie z mojej strony. Czemu ja to robię? Wait, wait, wait. Chodź, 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 chodź. Ty się, gościu, coś tak za dużo kręcisz. Możesz łaskawie po prostu. Tak, dziękuję. No nie jest takie trudne. Come on. Co jest ze mną nie tak? A, nie zdążyłeś, frajer. I G G. Nevermind, nie G G. Nie umiem liczyć. Dobra, fuck it, speedrun. Go, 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 go. Ogram cię, śmieciu. Ha, loser. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu, kurwa. Mam gościa. I szybko wychodzimy. Dobra, nie wiem, co mi przyszło, kurna, do głowy, żeby z jakiegośkolwiek powodu próbować się jakby odpychać, zamiast się przyciągać. <laughs> Okej, to było śmieszne. To był tak głupi błąd z mojej strony. Czego ja popełniam głupie błędy? I swear to God. Dobra, teraz się wody tutaj pozbyć. Wait, się tak robiło. Come on. Come on. Tutaj tak łatwo można było sobie nerwów oszczędzić. Ja po prostu się za łatwo denerwuję. I tak przyznaję, jest to problem, z którym no niestety się użeram. Czemu to jest ta zasłonka prysznicowa? Jedź mi z tym. Dobra, i dawać mi przycisk na dziesiąte piętro. Jeszcze to banjo w tle. Alright, i co? I tutaj jest pusto? Chcecie mi powiedzieć, że to tyle? Wait, tutaj się level zmienia. Eee, no nie do końca. Apparently coś tutaj jeszcze na dole jest. Jestem na drugim teraz. Wait. Czy mogę stąd wyjść tędy? Mogę. A, bo tutaj się przecież wchodziło. Right. Eee, okej. No dobra, no wszystko fajnie w ogóle, ale...
Wait a minute. Ja się chcę wrócić i tutaj troszeczkę jeszcze pozwiedzać, bo jakby no... Nie wierzę, że to mówię, ale mam czas. Ja mogę spróbować coś z tym zrobić. Wait, przecież Luigi jest zrobiony z kawy. Czy ja mogę coś tutaj głupiego zrobić z tym? Oh. Ryan, bo tu można jeszcze guziczki powciskać. I się rozejrz- rozejrzeć bez żadnego powodu. Hmm. Wiecie, mogę trafić w tę lampę? Come on. Ten pokój mi tak działa na nerwy. No tutaj jak nic da się coś zrobić. Poddaję się. Ja się actually poddaję. No dobra, no wszystko fajnie i w ogóle, no mam tutaj zrobione... O, ja widzę ten klejnocik, tylko jak ja mam się tam dostać? Wait, tutaj chyba coś jest. Nie. Schizoposting. Nie no, ja naprawdę nie mam pojęcia, co tutaj robi. Nie wiem, poddaję się już totalnie ze wszystkim, co tutaj jest. Już mi to nie okrywa na nerwy działa, więc po prostu polecimy do następnego piętra. I zobaczę chociaż, co tam jest i na dzisiaj zakończymy. Tak, więc krótki odcinek, ale po pierwsze nie mam czasu, nie mam siły i jak widzicie, nie mam też nerwów. Dobra, więc uznajmy, że Boiler Works są skończone, nie wiem, kompletować to będę kiedy indziej. I mamy Tomb Suites. Tomb. Będziemy zwiedzać grobowiec, okej. Co robi grobowiec w hotelu? Na dziesiątym piętrze at that. Chyba yy, za bardzo w to wglądam. A, taki tomb. Egipskie, okej, ma to sens. Ja. Jeszcze te kobry, te węże. Okej. Okay. E, to jest przeciwieństwo, okej? Wait. Huh? Ja sobie po prostu mogę tak na tym stać? Nic się tutaj nie stanie? Actually, wait, bo chcę tutaj zobaczyć, co tutaj będzie takiego fajnego. Mogę właściwie mapkę nawet sobie odpalić, więc zaraz to zrobię. Bo ciekawi mnie to piętro. Było jedno fajne piętro, moje chyba nowe ulubione, tylko nie wiem, gdzie są kurde kryształki. A to... O.
Yeah, a coś mi się wydaje, że to nie będzie fajne piętro. Luigi, możesz... O, okej. To jest interesujące. Czemu wy się z dywanów bierzecie? Jakby ja wiem, że się rzeczy biorą z obrazów, ale z dywanów? Chyba, że... Nie, oni się chyba tutaj tak po prostu pojawili. Jakby nie ma nic do czynienia z dywanami. Po prostu miało być śmieszne. Podobają mi się te obrazki, no. Bardzo ładnie wygląda. I mamy przycisk. I będzie klejnocik pierwszy? Dupa. Powypadają jakieś goofy ass artefakty i nic poza tym. Okej, czyli sprzątamy. Wait, czy to będzie po prostu cały, całe piętro sprzątania? Ty mnie ciekawisz. O. Bitch? Nie o to mi chodziło, jeśli chodzi o ciekawienie. What the actual fu- Okej, never mind, zmieniam zdanie. To piętro będzie zajebiste. Ej, można wprowadzić taki klimat fajny? Można. To jest zamek z piasku. Już go nie będzie. Oni nie są zadowoleni z tego. Wy jesteście malutkie przecież. O nie, ja tutaj mogę wykopaliska tworzyć. Oni tam jeszcze dalej są przecież. Get the fuck out. Ty też. Nie jesteś bezpieczny. Okej, czyli będziemy się faktycznie bawili w takie przeszukiwania. Wait, what do I do? Co to, przepraszam, było? Aha, i tu mamy nasz pierwszy kryształek. Kobry, okej. Dobra, mały kurwiszonie, ponieważ mi nie dajesz żyć, to znaczy, że trzeba kończyć. Spierdalaj, mały chuju. E, no to co, to ja po prostu mam stąd wyjść, I guess? Zobaczę jeszcze, co tutaj będzie, najwyżej, nie wiem, kot będzie się na mnie wydzierał. To są po prostu kości węża, what the fuck? Tu jest pusto. Czego tu jest pusto? To chyba nie powinno być pusto, hold up.
Czy ci mam całego odsłonić? Tak, bo masz kryształek, śmieciu. Myślisz, że ja tego nie widzę? Jakby jest jakiś limit, który mogę odkopać, right? Co chyba gra mi chce powiedzieć, że on nie jest wystarczająco odkopany. No come on, ja to widzę. I to wygląda, jakby to się miało ruszać. Więc jakby ja nie chcę nic mówić, ale... Oh wait. Czy tu muszę jakby jego części poprzynosić? O nie, to będzie zabawa na dłużej. To ja to zrobię, kiedy mam faktycznie czas, bo teraz nie jest ten moment. Nie, okej, dobra, kotek, rozumiem, tak, do spanka, zgadzam się. E, dzięki wam ludzie za oglądanie, mam nadzieję, że się to podobało, bo chyba lubicie patrzeć, jak się denerwuję. E, będzie trzeba to zmienić, więc e, hm. E, zaraz chyba moje filmy wam się przestaną podobać. Anyway, dzięki za oglądanie, e, sorry, że się tak wnerwiam o wszystko. Happens. To był długi dzień. E, na razie ludzie. Bye bye. Mam nadzieję, że mi się uda zdążyć z filmem. Oj, będzie problemik. Bye bye ludzie.